Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak w Premiere Pro renderować materiały, filmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zmieniło się to trochę, była aktualizacja, jest teraz to łatwiej, przyjemniej, wygodniej i dużo Premiere za nas odwala roboty. Naprawdę, jak zostawicie to na domyślnych ustawieniach, tak jak Premiere to ustawia, myślę, że będzie ok. Z tym, że dlaczego, co, jak, tak myślę w trakcie tego materiału dobrze. Tu mamy odcinek, który już widzieliście na moim kanale. Tu nie będę o aplikacji, jak sobie sprawdzać, ile czasu na telefonie jesteśmy. Tu na marginesie. I teraz tak. Tu mamy nowe jakby funkcje. Mamy import, edit i export. Klikamy sobie C T R M, ten skrót obowiązuje, ale możemy też nacisnąć tutaj export. I teraz on przetwarza. Mamy ten film. I co tutaj jest prościejsze teraz? Mamy na górze, możemy sobie nazwać go na przykład no, dwa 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 na przykład. To jest to. I już możemy nacisnąć eksport lub w zewnętrznym oprogramowaniu. Tak, ale ja na przykład sobie jeszcze lubię troszeczkę edytować. To sobie naciskam tutaj. A, poczekaj, bo ja miałem już rozwinięte to. A i mam zaznaczony yy, render. Tak, bo to już mam ustawione tutaj. Render to, bo ja już mam tu ustawione quality, tak lepiej renderowało. Mówię, bo to już był ten projekt robiony. osiemdziesiąt yy, bitrate ustawia, on ustawia domyślnie na przykład cztery, trzydzieści osiem, siedemdziesiąt osiem, tak jak maksymalnie tu ustawia domyślnie bitrate, w jakim możemy wyrenderować ten film. Więc renderujemy w maksymalnym. Tak, i teraz tutaj jest taka nowość jeszcze, zanim przejdziemy do renderowania, możemy, mamy tutaj YouTube, Twitch, te różne tam platformy, Facebook, inne tam. Tylko z tym, że ja z tego nie korzystam, nie sprawdzałem tego, może będziecie mieli gdzie indziej z tego poradnik, bo ja z tego nie korzystam, bo ja uważam, że twardo wyrenderować film na komputer i później go sobie zamieszczać, żeby jakieś tam udziwnień nie było, czegoś tam. Jest to, może tym się pobawię, może kiedyś wam zrobię z tego poradnik, ale to jest duże może, bo mówię, ja renderuję na komputer, sprawdzam go dokładnie, jak wygląda i dopiero go wrzucam pod jakieś tam ustawienia, więc ja wolę sobie tutaj wszystko ręcznie samemu poustawiać. Tak samo mamy audio, te inne rzeczy tutaj to już nie ruszamy.
To są już takie rzeczy, gdzie może są bardziej dokładne poradniki, ale ja chcę pokazać dla Was tak początkująco, jak sobie jak zmontowaliśmy film, wyrenderować film na YouTube'a, jakiś z wakacji film pamiątkowy, w ten sposób po prostu prosto. I sobie tu naciskamy już eksportuj. I to teraz sobie trwa. Mi wyświetliło pięć minut. Bo to jest cztery K materiał, więc czekamy. Dobrze. Się wyrenderował plik. Teraz Wam pokażę, gdzie znaleźć te pliki domyślnie, gdzie się renderują i jak nie zmieniliśmy lokalizacji. Ja nie zmieniam, bo tak się przyzwyczaiłem. Wchodzimy sobie w ten sposób. Ja tutaj już ten plik mam na wierzchu, na domyślnych, bo często używam, ale Wam pokażę, jak to wejść od początku. Mamy coś takiego jak dokumenty. Wchodzimy w dokumenty, Adobe, Premiere Pro i tu mamy różne pliki, bo tu mamy też nową, bo to są nowe, od nowej wersji. Ja mam domyślnie akurat tutaj wrzucone te wszystkie pliki i tak mi zostawię. Bo jak mam aktualizację na nową wersję, tworzę na nowy folder, ale domyślnie i tak jest skonfigurowany stary folder, żeby nam wszystko się nie porozjeżdżało. I tutaj mamy ten plik, ten film, który normalnie się odtwarza. Nie ma z tym żadnego problemu. Więc dobrze, ja tutaj sobie tylko pozwolę teraz zamknąć. Widzieliście, to jest bardzo proste. I bardzo cieszę, że Premiere idzie w takie proste też rozwiązania, staje się bardziej przyjazny dla pasjonata, który też montuje, dla zaczynającego, że nie jest tylko dla bardzo dużych profesjonalistów, czy dla zajawkowiczów, którzy tylko tutaj też upraszcza niektóre procedury, robi do minimum, do prostych funkcji, żeby to było czytelnie, wygodnie. Tak jak tutaj to po prostu to jest zaprezentowane nam, że tutaj jest po prostu czytelne. Nareszcie to jest proste. Mamy tu informacje wszystkie wyświetlone. Mamy tutaj te zakładki. Nazwę tu wpisujemy. Nie musimy otwierać teraz, że tam otwórz, to zmienić nazwę, zapisz, tak przez okienko Windowsa, tak jak było wcześniej, tylko mamy tutaj już sobie nazywamy jak chcemy ten plik. Tu możemy sobie wybrać ten format, tutaj możemy sobie wszystko ładnie powybierać.
Więc naprawdę dla mnie idealnie. Naprawdę, dlatego też, że możemy tutaj zrobić coś takiego, wrzucić film swój, tu nam wszystko już poustawia, nacisnąć eksport i na pewno będzie bardzo dobrej jakości wrenderowany film, bez żadnych udziwnień. Jak zaczynamy, chcemy mieć dobrze wrenderowany film, więc widzicie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest super. Naprawdę Premiere się rozwija, ja sam zauważyłem to już yy, przy, nawet przy renderowaniu filmów. Od zeszłego czy dwa lata temu w maju został jakoś to chyba wprowadzone te rdzenie cuda, że też pomagają. Też przy renderowaniu, nie tylko przy montażu, ale przy renderowaniu filmów. Więc naprawdę nowe technologie, naprawdę mając R T X-a dwadzieścia siedemdziesiąt lub te trzydzieści, te nowe R T X-y i nawet procesor, tak jak ja przez jakiś czas miałem yy, procesor Ryzen trzy tysiące dwieście i zamontowałem tą kartę, zauważyłem duży przyrost wydajności. Dużo lepiej mi się montowało, szybciej te filmy mi się renderowało. Wtedy było Full H D, ale naprawdę spadło sporo. Więc widać, że karta też robi różnicę. Warto, ja się cieszę, że sobie zainwestowałem w ten sprzęt. Teraz wymieniłem na płytę główną wreszcie, na porządną. Jakiś czas temu jest o tym odcinek na kanale. Na razie, cześć. Mam prośbę. Zostaw jakąś fajną, zajebistą emotę w komentarzu. To jest parę sekund. Czy napisz komentarz, jak nie, to mu jakąś fajną emotkę zostaw. Myślę, że to będzie też fajnie wyglądało i zawsze dla mnie lepiej. Mhm, powiem szczerze, komentarz to komentarz. Liczy się ilość komentarzy, nie, to, nie zawartość, nie treść komentarza. Mhm. Taki jest YouTube. Szczerze. Na razie, cześć, pa. I zostaw subka, bo będzie się trochę działo, będą wracać jeszcze filmy typu tego typu, jak tutaj. Jakieś poradniki będą wracać. Teraz, jak są, zauważyłeś, są w cztery K. Na razie, jeszcze raz, pa, pa.